Shot down with no sound to the cold ground below.
Witam wszystkich, z tej strony Vuhaj, a to jest Lara w Tomb Raiderze dwa tysiące trzynaście. Co się działo w ostatnim odcinku? Otóż,
Coś mi mówi, że reszta znalazła łatwiejszą drogę na dół.
że y, kuter, który naprawiają nasi przyjaciele, jest popsuty. Ho, ho, nowość. I niestety y, trzeba znaleźć jakieś części do naprawienia. Nas zaczęli atakować. Się okazało, że oni, oni hodują wilki. Tu coś leży chyba, nie. Hodują wilki, a co ciekawe, mają gdzieś własnych kumpli. I nawet ich zabijają po to, żeby nas dorwać. Wow, nieźle. Jak zły charakter. Pierwszy raz tak robi. Co ciekawe, Lara.
Udało się.
Lara to jest
Gdzie oni są?
Indiana Jones do kwadratu. Już, już nie mówiąc do jakiego kwadratu. Hmm, a można mieć więcej kwadratów? Eee, <laughs> ale to głupie było, co powiedziałem. Dobra. Bum. Nie wiem, o co chodzi, ale zrobię to. Jakby samo nie mogę polecić, tak? No chyba nie może. Nie, ciebie chciałem. Come on, come on, come on, come on. No weź, już dawno by popłynął. No. Dobra. A ja sobie podejdę, ja spróbuję tutaj. O, tu powinienem się zapać. No, chociaż to. Możemy się łapać tylko w miejscach, w których gra nam pozwala. Ajajaj. Dobra. Koniec tego hejtu. Przechodzimy do grania. Mm, start. Tak, zapomniałem tego. O, myślałem, że... Zapomniałem stopera włączyć. Dwie trzecie broń maszynowa. Super, super. Jesteśmy gdzieś już pod koniec gry. O, tam są nasi koledzy i koleżanki w ogóle. I przyjaciele. Po co nam to było? I don't have fucking idea. A... Nie wiem, może tam zejdę i zobaczę. Może tam jednak coś, po coś to było. Może gra nas tutaj yy, robi w bambuko. Dobra, to się nie psuje. To się psuje. Dobra.
Dobra, to, to chyba się jeszcze nie psuje po prostu. To po co nam to, te, te... Tu coś wystaje, ale to są same te. Dobra. Czy ta tekstura się przypadkiem nie powtarza? Trochę jak w Minecrafcie to wygląda, ale dobra. Przeładuj. Przeładowała. Mam nadzieję, bo tylko dwa cyknięcia słyszałem. No, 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 no. Zbieramy rzeczy. Czy tam... Dobra. Okej. Tu jest dużo rzeczy. Widzę. Przejdźmy może standardowo. Bo jak chodzę bocznymi ścieżkami, to gra mnie kara. Zresztą sami mogliście to zauważyć. No dobra, tędy sem zejdę. O. Mm. A tak to skacze jakieś skoki normalnie jak z tego, jak, jakby miała nanosuta. Z Crysisa. Mm. Tu coś jeszcze tak wygląda. O, tutaj, tutaj, tu grzybol. Czy co to jest? Nie wiem. No. Spadać. E? Um. Okej. Aha, to jeden z pięciu. Dobra, dobra. Dobra, nie wiem, o co chodzi, ale... O, dobra, skrzyneczka. Ja pierdzielę. To ma być exploring. Nie, nie, nie. Dobra, musiałem tak to zrobić. I... No.
To nie zadziała.
Brak dostępnego sprzętu. Zajebiście. O, dzikol. Widzicie to? Biegaj, biegaj, biegaj. Dzikole są fajne. A, tam zabiega, tak. Chodź tu. Chodź tu, dzikolu. Będziemy zaraz atakował. On powinien zdechnąć już. Jak poleciał. Eee, ciastko z krabem. O, kraba zabiłem chyba. Ale jaja. Kraby też można zabijać? Tylko beka. O, wreszcie jeden strzał. Dobra. Ciekawe. Marnuję amunicję, wiem. Jak go zabiłem. O, można... Ej! Krab! <laughs> Ale jaja. <laughs> Dobra, dobra, zupa z kraba będzie. Gdzie mam iść w ogóle? Aha, dobra, czyli tu się pokręcić można.
Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. <laughs> Jak mewy z tego, z gdzie jest Nemo. Daj, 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 daj. O, są mewy nawet. Daj, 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 daj. Ach. Dobra. Gdzie to mogę wystrzelić? Gdzie? Gdzieś tu na bank mogę. Na ba, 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 bank mogę. Na, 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 na. Tylko gdzie? Chyba że to w drodze powrotnej będę mógł. No chyba. Gdzieś tam z góry tak. Gra nam pozwoli. A ja jestem ślepy. Że o ja pierdzielę. Yy, dobra. Chyba, że tam. Nie. Nie, dobra. Wiem, uparty jestem jak łosieł. Dobra, to nie, to nie działa w taki sposób. Gra się obroniła przed moim atakiem, ale ja widzę coś tutaj. Puść. O nie, minka. Pewnie wybuchnie. Już tyle lat tu jest, nie? Zwierzątka wszystkie chodzą, ale nie, ona wybuchnie wtedy, kiedy ja. E, zniknęły. Zupa z kraba. Biedne zwierzątka. Muszą ginąć dla mojej własnej satysfakcji z punktów. Jak ja jestem nieczuły. No, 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 no. Chodź. Lara, do góry. Ach. Lara. Jak ja mam tam się dostać? O, coś tu świeci. A, to metal tak świeci. Super, że on tak błyszczy się jak psu jajca. To jak ja tam wejdę? Hmm, dobra, walić to. Nie chcę mi się tego robić. Tam mam iść. Okej. O, próbuję odpalić ten. Słyszycie to? No, no, dawaj, dawaj, co już, nie chcesz mi expa dawać? Ja mogę z tej strony wejść tam? Bo mi się nie chce iść dookoła. Panie psorze. Zwierzyna odłowiona. Dobra, dobra, wali się. Nie, nie muszę tędy. A chociaż tędy? Nie, nie. Nie, nie możesz się zapać. Nie stworzyliśmy tutaj takiej możliwości, ponieważ było to za trudne. A, listo. Idziemy. A, już wiem, stąd by mógł, mógłbym tam przejść. No dobra, walić to, idziemy na, na fabułę. Prosto w oczy.
Dobra, umrzył. Biedny dzikun. Dzięki. Co to jest? Czemu się tak świeci? Pierdzielek, tu wszystko się świeci. No nie, nie fajnie. O, ognicho. Ale najpierw zbadamy. Nie, najpierw... Najpierw pójdziemy do ognicha, albo nie, skrzynka. E, wali się skrzynkę. Ognicho. Tu się gra zapisze. A teraz możemy iść. Hop. Tu będzie na bank strzelanina. Dlaczego? Dlatego, że yy, ja to przeczuwam. O, o, tu jest dziennik, będzie za chwilę gadanina.
Rod, wiem, że chcesz, żebym nie była taka surowa dla Lary, ale mam powody. Ten wielki, kosztowny statek i cała jego załoga zmierzają na nieznane, niebezpieczne wody tylko z powodu jej teorii. Lara musi zrozumieć ciężar tej odpowiedzialności. Wiem, że to twoje zadanie, ale mam wrażenie, że zapominasz, że ona nie jest twoją córką. Nikomu innemu nie uszłoby na sucho pokierowanie Endurance w sam środek smoczego trójkąta bez twardych dowodów. Powiedz mi, co cię przekonało? Jest inteligentna, nie przeczę. I przyznaję, że ekspedycja ma potencjał. Wielkie pomysły i wybujałe plany nie zaprowadzą nas jednak zbyt daleko. Wiesz tak samo dobrze jak ja, że w takich przypadkach nic nie idzie zgodnie z planem. Lara jest niedoświadczona. Jeśli dojdzie do najgorszego i ona coś spieprzy, komuś stanie się krzywda. No może wszystko będzie dobrze. Ale dopóki nie będziemy płynąć do domu cali, zdrowi i obładowani skarbami, nie zamierzam jej odpuścić.
Heh, zamiast inteligentna powinno być ładna. <laughs> Może dlatego właśnie Rod chciał płynąć tak, jak my chcieliśmy. O, spadło samo. Tam coś jest? Nie. Innego powodu nie widzę. <laughs> Nie no, żartuję. Albo nie. Nie żartuję. Można tu wejść? Nie, nie można. Lol, lol, lol. Uuu. To jest y, ten. Jak on się tam nazywa? Można tu wejść? Można. Yy... Zapomniałem, jak się nazywają okręty takie. Skoro mogę tu wejść, to powinno coś tu być. Nie, nie damy ci nic. Ciesz się, że mogłeś wejść.
Czuję tutaj coś dziwnego. Coś, czego nie czułem już od dzieciństwa. Kiedy mój ojciec wpadał w szał, chowaliśmy się razem z bratem i opowiadał mi historię o Panii, mieszkance Raf.
Pamiętam to uczucie, jakby ocean wzywał mnie do siebie. Chciałem uciec, chciałem oddać się spokojnemu morzu. Teraz, kiedy patrzę na rafy otaczające te plaże, czuję ten sam zew. Widzę zielone, utkane z wodorostów włosy Panii, oplatające wraki statków. Czuję jej łzy w morskiej pianie, w falach rozbijających się o skały. Lara ma rację. Ta wyspa jest przeklęta. Drzemie tu gniew, który nigdy nie pozwoli nam odejść. Jeśli zdarzy się najgorsze i będę ostatnim, który przeżyje, pozwolę, by zabrała mnie Panija. Odpłynę i połączę się w falach z moim bratem.
Bardzo ładna poezja. Tak, muszę to przyznać. Och, dobra. Idziemy dalej. Dalej, dalej, dalej. O, są, są nasi koledzy. Jest i super y, laser.
Sam. Jestem.
No jest moja dziewczynka.
Alex będzie zawiedziony, że to przegapił.
Gdzie on jest?
E, w drodze na Endurance poszedł po narzędzia Reyes.
Jonah, sprawdź ten podnośnik.
To chyba nasza najlepsza szansa, nie?
Musimy spróbować.
Cieszę się, że do nas dołączyłaś, Laro.
Dobra, co mam robić?
Pomóż mu.
Kur... Żeby to w miarę swobodnie unieść, będziemy potrzebować wielokrążka.
Racja. Może spróbuję go złożyć z kilku bloczków.
Na tamtym wraku wciąż jest takielunek. Może coś znajdę.
Bądź ostrożna.
No to idziemy. Takielunek.
Sprawdzę, czy da się naprawić to działko.
Tam, tam. Gra nam subtelnie sugeruje, żebyśmy tam poszli.
Dobra, ja wezmę się za rozbieranie i przygotuję się.
A ja mogę w czymś pomóc?
<laughs> Dobra.
Po prostu nie przeszkadzaj.
O, akurat, akurat tam jest pomost zrobiony w tamtą
Myślisz, że da się z tego strzelać?
Trzeba by wyczyścić, ale działać.
stronę. Interesujące. I złapie się, nie? Super skok. Sprawdźmy na razie, co jest na dole. Nic nie ma. No bo ja chciałem zajrzeć. Gdybym tam nie zaglądał, to pewnie by było. Ale przewidzieli to twórcy. Powiedzieli, nie. Zróbmy mu złudną nadzieję. I idziemy sobie tutaj. O, jest prezencik od świętego Mikołaja. O, będziemy mogli coś fajnego sobie kupić w sklepie. Jakieś nowe buty czy coś.
Dobra, tu coś jest.
Zaskakujące. Portugalski. Ponad stuletni.
Ale... A? O, ponad stuletni, no nie wierzę, że to jest ponad stuletnie. Krążownik. Krążownik, dobrze? Dobra, idziemy. Tutaj już jest sugerowane, że to, że ta część, że tak powiem brzydko, obsrana przez ptaki. To jest miejsce, gdzie powinniśmy
Kim oni kurwa są?
zajrzeć.
Zdaje się, że mają broń.
Nie wiem, muszę pomyśleć.
Radio nie działa od wielu godzin. Jesteśmy odcięci, bracie. Co cholera, co my zrobimy?
Kurwa, zamknij się na chwilę, daj mi pomyśleć. Coś się dzieje. Widziałeś ten dym wydobywający się z góry?
Tak, ale to może oznaczać cokolwiek.
Pójdziemy tam po zmroku.
Zaraz. Myślisz, że to dobry pomysł? Może lepiej zaczekajmy na następną zmianę.
Będziemy czekać cholernie długo. Coś jest nie tak, bracie. Ogarnij się. Idziemy stąd po zachodzie słońca.
A tak, w międzyczasie. To jest strzelba, tak. Przeładowana? Tak. Dobra. Ilu ich tam jest? Może powinienem sobie zrobić z nich yy, ten. Tam jest jakiś ten? A, zabiegł o tym. Moją nanostrzałą. Dobranoc. Jest takim kolo tam jeszcze tam? <laughs> Dobra. Tam jest kolo. Pewnie jakbym go źle zabił, to gra przygotowała dla mnie dziesięciu takich kolo. Dobra. Są prezenciki. Coś tu leżało? Nie. Dobra. Ej, on spadł? No nie. Nie. A ja go już lubiłem. Już go lubiłem. No szkoda. Aha, no dobra, dziękuję. Czasem się przydaje to jednak, to co gra nam sugeruje. Hop. Dobrze, Laro. Ciekawe, co tam znajdziemy. Jeszcze jednych ludzi. Nie wiadomo, nie wiadomo jak tam weszli, ale będą. Hop, hop.
Ale ładnie to wygląda. Ale mi obciąża y, ją włosy Lary y, ten y, procesor. Widzę to na F P S-ach. Dobra, tu się coś tutaj robi, że tak powiem. Oj, tylko nie spadnij, Laro. Ale jeszcze nie wiem co. W każdym bądź razie. Trzeba tam wskoczyć. Na bank. Tylko czy ja dobrze to zrobię? Nie jestem pewny. Ale tam, o tamte moglibyśmy wziąć. A nie, tam brzydki jakiś. Skacze. Um, ale fajna śmierć. <laughs> O ile śmierć może być fajna.
Oni kurwa są? Zdaje się, że mają broń.
Nie wiem, muszę pomyśleć.
Radio nie działa od wielu godzin. Jesteśmy odcięci, bracie. Co cholera, co my zrobimy?
Kurwa, zamknij się na chwilę, daj mi pomyśleć. Coś się dzieje. Widziałeś ten dym wydobywający się z góry?
Tak, ale to może oznaczać cokolwiek.
Pójdziemy tam po zmroku.
Zaraz. Myślisz, że to dobry pomysł? Może lepiej zaczekajmy na następną zmianę.
Będziemy czekać cholernie długo. Coś jest nie tak, bracie. Ogarnij się. Idziemy stąd po zachodzie słońca.
Już? Dobra. Tak, żebym wiedział już gdzie ma głowę. Bo ostatnio w różnych grach różnie to bywa. Dawaj, dawaj kasę. A ty nie waż mi się spaść.
Co to? Ktoś tu był.
Był! No kurde. Dobra. Ej, gdzie on jest? Tam. No patrzcie, ucieka mi. On jest głupi jak but. Ja pierdzielę. Ale on jest głupi. Głupi jak but. Ciekawe, jak będziemy musieli to zrobić. Dobra, idziemy, idziemy. Hmm, tak sobie myślę, że tam trzeba będzie coś przyczepić jednak gdzieś. Dobra. Dobra.
Tam jest.
A, o. Dobra. Wow. A, po to był ten znaczek na tym głupim tym, ale mnie zmylili. Co za... Co za wuje jedne, no.
Dziękuję ci, Gro, że nie mogłaś inaczej niż poprzez filmik mi to przekazać. No.
To się rozpada, wynośmy się stąd! Zostańcie, to mogą być oni! Co, co teraz zrobimy? Stój, to jest nie schowaj się za czymś! Co do...
I patrzcie, już się pojawiają. Czwórka. I patrzcie na to.
Uciekać!
<laughs> Bam. A macie jeszcze jednego. No. Nie, nie chciałem się z nimi bawić. Tak szczerze powiedziawszy. Tu coś będzie na bank. O, rybki, rybki. Szkoda, że nie można ich wziąć. Ach.
Tego używali skrybowie na dworze królewskim w Chinach. Mała inskrypcja wskazuje, że należał do cesarskiego ambasadora.
Mnie to wygląda na ciasteczko. Dobra. No, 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 no. Ej, poznik... Nie, nie zniknąłem. Przynajmniej ten nie zniknął. Tamten nie wiem. O, jest, jest. Chodź, kolega. O, jeny, ile, ile złota. Dobra. Aha. Aha. O, tu mam linę. Niewidzialnej. Znowu może mi nie pokazała gra. Ale daleko się jedzie. Powiem wam. Dobra. Udało się. Dobra. Ale nadal mi to nie tłumaczy, jak, jak tutaj mogę to zdobyć. O. No dobra. Mm. O, chyba tu mogę wejść. Czemu to jest tak przyczepione? To jest ciekawe. Że jakbym to rozwalił, to co się wtedy dzieje? Hmm. Chyba nic.
Może tak. Nie. No to ja tego nie rozumiem. Ech, może kiedyś indziej się rozwiąże ta zagadka. Teraz może wejdźmy do góry. Pewnie musimy wrócić do obozu naszego kochanego. Nie. Aż tam? No, chyba sobie jaja robicie ze mną. No dobra. A, nie strzeliła, szkoda. Trzeba podskakiwać. Pewnie jakaś sytuacja. Jak zwykle pójdzie coś nie tak. Ale piasek ładny. Kurczę, jak na plaży. Dobra, idę, idę. O, są tu moje ziomki.
Dzięki.
Co się stało?
Alex już dawno powinien tu być.
Pomocy! Pomocy!
To doktor Whitman!
Żona! Pomocy! O!
Ilu ich jest?
Nie wiem.
Jest pan ranny?
Nikogo nie widziałem.
Ech, pewnie ich wystraszyłem. Czuję się, jakbym przebiegł maraton.
A ledwie się pan spocił.
Chyba jestem w niezłej formie.
Możliwe, że przyprowadził pan ich do nas, tak jak w pałacu.
Co?
O nie, to nie tak, Laro. Złapali mnie, kiedy ty ratowałaś sam.
O co tu kurwa chodzi?
Powiedzieli, że tylko w ten sposób pozwolą tobie i innym żyć. Ja tylko próbowałem was ostrzec.
Nie mamy na to czasu. Słuchajcie, nie wiem, na czym polega wasz problem i szczerze mówiąc, niewiele mnie to obchodzi.
Ja miałem nadzieję, że...
Słuchaj, przysięgam, że jeszcze jedno słowo i powybijam ci te wszystkie śliczne licówki.
Dość, dość tego. Jeżeli będziemy walczyć między sobą, już przegraliśmy.
Racja. Dlatego uważam, że nie ma tematu. Jasne?
Idę po Alexa. Gdzie miały być te narzędzia?
W maszynowni. Słuchaj, on da sobie radę sam, Laro.
Dobrze, w takim razie szybciej wrócimy.
Laro, poczekaj! Proszę, weź ten łuk. Trzymałem go dla ciebie, od kiedy go znalazłem. Jest mocny. Wystrzelona z niego strzała przebije niemal wszystko.
Dziękuję, Jonah.
Uuuuhuhu. Nanowłuk. Normalnie z Crysisa i dwa punkty umiejętności. Ojojoj. Ale to już zobaczymy w następnym odcinku. Siema!